Tej księgi do końca już czytać nie muszę, choć większa ode mnie i ledwo w połowie. Ogromne oburącz przewracam arkusze. Ostatnią stronicę bez trudu dopowiem. By przyszłość dokładnie przewidzieć, wystarczy z nad kart podnieść wzrok i popatrzeć wam w twarze. Nic dla was nie musi oznaczać mój starczy wzrok. Z twarzy od dziecka zmarszczonej jam karzeł, jam karzeł, jam karzeł, jam karzeł. Gnom zły i złośliwy świat widzę ponuro, bom czarno ubrany wzrost, pożal się Boże. Ja czytać nie muszę, ja czuję to skórą, co dziś źle się toczy, potoczy się gorzej, nie mnie. Korzyść z waszych uczt rzezi i bojów, najwyżej sos chlapnie lub krew po stronicy, mrowiska pól bitew i dworskich pokojów, za pokarm spokojnej posłużą źrenicy. Tej księgi do końca już czytać nie muszę. Zginiemy, a nasze pałace się zwalą. Dojrzycie wśród cieni skarlałą mą duszę, jak mnie niepozornych nie żegna się z żalem. Gnom zły i złośliwy świat widzę ponuro, bom czarno ubrany wzrost, pożal się Boże. Ja czytać nie muszę, ja czuję to skórą, co dziś źle się toczy, potoczy się gorzej. Gnom zły i złośliwy świat widzę ponuro, bom czarno ubrany wzrost, pożal się Boże. Ja czytać nie muszę, ja czuję to skórą, co dziś źle się toczy, potoczy się gorzej.
Dziękuję bardzo. Teraz będzie jeszcze aneks z Marcinem Gąbką, zdaje się, jeżeli to tutaj wszystko się uda przestawić.
Nie mogę namierzyć Marcina.